Zarabianie w internecie może być świetnym sposobem zarówno na zarobienie pierwszych pieniędzy jako na przykład nastolatek, ale i na dobre dorobienie do etatu lub całkowite jego zastąpienie. Ten film to nie kolejne mydlenie oczu, ile to milionów zarobisz w internecie i wciskanie kitów, że biznes online robi się sam spod palmy na plaży. Ani nie sprzedaje ci kursu, który niczego cię nie nauczy. W tym filmie pokażę wam, co sam osobiście robiłem w przeszłości, albo nadal robię, i ocenimy sobie trzy różne sposoby w trzech różnych kategoriach. Poziom trudności, ilość wymaganego czasu, no i oczywiście potencjał na zarobki. Chciałbym tutaj rozjaśnić pewną kwestię, bo biznes online nie jest biznesem, jeśli działasz samemu. Wtedy to jest samozatrudnienie. O biznesie możemy mówić wtedy, kiedy faktycznie ty zaczynasz zatrudniać innych ludzi i budować systemy. Tym samym bardziej zaczynasz zarządzać tym wszystkim, niż robić to samemu. Ale jeśli działasz w pojedynkę, to nie jest to biznes. Dobra, koniec. Lecimy. Numer 1. Freelancing. Moim zdaniem został niesłusznie okrzyknięty mianem takiego zajęcia, które możesz robić z każdego miejsca na ziemi, które daje ci pełną swobodę. No powiem tak, swobody masz tyle, ile będziesz w stanie wygospodarować sobie czasu. Beznadziejnie pracuje się przy kompie na wyjazdach, to po pierwsze. A po drugie, freelancing może zabrać dużo czasu. Na platformach takich jak na przykład Fiverr czy Upwork możesz założyć sobie konto i zacząć oferować swoje usługi. Są to takie platformy, na które zaglądają mali przedsiębiorcy, którzy potrzebują na przykład projektu jakiś grafik albo nie wiem, pomocy w odpisywaniu na maile. Kategorii na obu platformach jest mnóstwo i na pewno coś dla siebie tam znajdziesz. Grafika, programowanie, marketing, obsługa klienta, montaż wideo, copywriting, produkcja muzyki, sztuczna inteligencja, no naprawdę mnóstwo. Ja osobiście zajmowałem się projektowaniem logotypów jakieś 2 lata temu. W sumie to nie dwa, tylko jeszcze rok temu. I zanim wam pokażę, na czym zarobiłem, to powiem wam, z czym na pewno będziecie się borykać i co sprawia, że freelancing nie jest taki super, jak może się wydawać. Numer 1 to trudni klienci. Narzekają na wszystko i oczekują, że zrobisz kawał dobrej roboty, najlepiej za darmo. Numer 2 to klienci, którzy ledwo mówią po angielsku i nie wiesz, o co im chodzi, albo oni nawet sami nie wiedzą, czego oczekują. Klienci, którzy nie odpisują na wiadomości. Kolejny problem. Numer 4. Olbrzymia konkurencja, która zaniża ceny. Z początku musisz robić to dość tanio, niestety, żeby zebrać pierwsze opinie. No tak to po prostu działa. Czasem wyjdzie na to, że będziesz pracował pół dnia, żeby zarobić 15 dolków. Mówiłem, że nie będzie słodzenia, tylko fakty. No to ile zarobiłem na tym freelancingu? 1108 dolarów. Nie ma żadnej ściemy. Widzicie teraz na pewno nagranie z laptopa i widzicie, że średnie zarobki na jedno zlecenie krążyły wokół 15-30 dolków. Ile mi to zajęło? Zarobiłem to w pół roku. Czy to dużo, czy nie?
No miałem wtedy 16-17 lat, nie narzekam. Na pewno dużo się przy tym nauczyłem, a to bardzo ważne w młodym wieku. Połowę tak naprawdę z tej kwoty zarobiłem w sumie w ostatnie 2 miesiące, co też pokazuje, że początek jest trudny, ale jak się nie poddasz i nie wyjdziesz z tego, no to faktycznie później będzie łatwiej. Pora na podsumowanie. Freelancing. Trudność 3 na 5. Nie jest super trudny, musisz tylko znać angielski i wypracować sobie jakiegoś skilla do takiego średniego poziomu i już będzie ok. Poświęcony czas 4 na 5. Poświęcisz dużo czasu. Potencjał na zarobek 2 na 5. Dorobisz sobie nawet kilkaset lub kilka tysięcy miesięcznie, ale te kilka tysięcy, no to już jest sufit tutaj. I majątku na pewno wielkiego tutaj nie ubijesz. Numer 2. Ach, ile to się nasłuchaliście o nastoletnich milionerach, którzy zarobili kupę siana na dropshippingu. Zarobili 8 lat temu. Dzisiaj osobiście uważam, że już późno na taki biznes. Tak, dobrze słyszycie, trudno jest to robić samemu, prawie się nie da, dlatego mówię biznes. Dropshipping to model biznesowy, w ramach którego sprzedajesz produkt, którego nie posiadasz. Znajdujesz dostawcę, reklamujesz produkt, no i sprzedajesz. A twój dostawca dostarczy go bezpośrednio do klienta. Nie musisz tego magazynować. Kurczę, no piękne, prawda? Ale nie takie łatwe. Dlaczego drop jest taki trudny? No, olbrzymia konkurencja, gdzie każdy sprzedaje prawie te same produkty po tych samych cenach od tych samych dostawców. 1 na 10 produktów średnio jest zyskowny, co oznacza, że mniej więcej tyle musisz przetestować, zanim cokolwiek zarobisz. Jest bardzo kosztowny na starcie dla kogoś początkującego. I na pewno słyszeliście, że można tu zacząć prawie za darmo, że tam pyk, pyk, strona internetowa, coś tam już jest. Nie jest, to nie takie proste. Niestety, trzeba się liczyć z tym, że zanim coś ci siądzie, to wydasz no kilka, kilkanaście koła na pewno. Ale jak to możliwe? Na co niby tyle wydam? Produkty, które zamówisz na testy, potem hosting strony internetowej, domena, być może zbudowanie sklepu internetowego, jeśli sam tego nie potrafisz, wtyczki do sklepu internetowego, subskrypcje niezbędnych programów, jak na przykład Baselinker, no i do tego wszystkiego setki reklam. I na koniec jeszcze musisz zapłacić podatki. Jeśli już faktycznie trafisz na ten dobry produkt, to wtedy sky is the limit. Sufit prawie nie istnieje i można zarobić absurdalne ilości pieniędzy. Zarobiłem tu okrągłe 0 złotych i <laughs> nagromadziłem kilkadziesiąt produktów na strychu, z którymi już nic nie zrobię, ale nauczyłem się bardzo, bardzo dużo. Po prostu skala budżetu mnie przerosła. Ale znów nie żałuję, bo gdybym nie przestał, no to być może teraz byście tego filmu nie oglądali. Pora na podsumowanie. Dropshipping. Trudność 5 na 5. Albo nauczysz się absolutnie wszystkiego sam, albo zapłacisz specjalistom, jeśli masz oczywiście kapitał na start. Poświęcony czas 4 na 5. Kiedy już zaczniesz sprzedawać, No to wtedy faktycznie tylko pilnujesz, żeby wszystko śmigało. Potencjał na zarobek? 5 na 5. Jeśli już siądzie, sky is the limit, tak jak mówiłem. I tym sposobem docieramy do sposobu numer 3. Kanał na YouTube. Ci youtuberzy to tam w ogóle nic nie robią i tylko kasę dostają za głupie filmiki. Po pierwsze, musisz zmienić podejście. Budując kanał na YouTube, tak naprawdę inwestujesz dużo czasu, który w przyszłości ma ci przynieść duży zwrot z tej inwestycji. O co mi chodzi? Zanim cokolwiek zarobisz, no to popracujesz charytatywnie dobre pół roku. No, takie są progi na YouTube, szanse na to, że od razu pierwsze twoje filmy zbiorą setki tysięcy wyświetleń i ten wymagany watch time i liczbę subskrypcji są raczej małe. Na YouTube budujesz społeczność, budujesz widownię, taką bazę osób, które oglądają twoje filmy, czy to dla rozrywki, czy na przykład, żeby się czegoś nauczyć. Dlaczego jest to potężne? Potężne są twoje zasięgi. Spróbuj sobie wyobrazić, co to znaczy mówić do 10 tysięcy osób. Wyobraź sobie stadion narodowy i tylu ludzi. No, szok. I teraz pewnie zapala ci się lampka w głowie, że społeczność może kiedyś stać się twoimi klientami. Absolutnie nie chodzi o to, że masz ich doić albo naciągać na hajs. Szybko popsujesz sobie reputację i stracisz tych ludzi. Ale jeśli zaoferujesz jakiś wartościowy produkt za uczciwe pieniądze, to możesz budować markę. Dobrze zbudowana marka to potężne narzędzie. Czy to marka osobista, czy twój wizerunek i to, kim jesteś, no czy też związana marka z jakimś produktem. YouTube to ten model, który faktycznie zarabia, kiedy śpisz. Film wrzucony raz będzie docierał do widowni przez lata. Poświęcisz mnóstwo czasu. Z 20 razy po drodze będziesz chciał albo chciała zrezygnować. YouTube zdejmie ci filmy, będą blokowane, dostaniesz shadowbana. Tak już jest. Słabi odpadną z tej gry. Ja sam prawie się poddałem, mając 20 tysięcy subów. Teraz jest was ponad 80 tysięcy. Nawet jeśli ci to nie wyjdzie, to nauczycie się pisania skryptów do filmu, nagrywania ciekawych filmów, montażu, projektowania miniaturek, oświetlenia, audio, mówienia do kamery, w ogóle mówienia samego w sobie. To jest bardzo trudne, ale to są niesamowicie wartościowe umiejętności, szczególnie we współczesnym świecie. Podsumujmy. Trudność 3 na 5. Nie jest to wybitnie trudny model biznesowy. Jest jasny i prosty. Najtrudniejsze w YouTube jest po prostu utrzymać determinację. Poświęcony czas 5 na 5. No nie jest to praca, tylko raczej styl życia. Szczególnie jeśli oczekujesz, że urodzi się z tego coś ciekawego. Potencjał na zarobek 4 na 5. Nawet z samego tworzenia i zarabiania na reklamach możesz już uzbierać super pieniądze. Na pewno większe niż nie jeden etat, a im dalej w las i im większa widownia, tym lepiej dla ciebie. Cały czas inwestujesz w rosnący interes. I oczywiście biznesów, możliwości zarabiania w internecie jest mnóstwo. Ale pokazałem wam, co wiem i co zbadałem bez lania wody o czymś, czego nie wiem. I do zobaczenia w następnym. Dzięki za oglądanie.